Beskid na gorąco. Beskid na gorąco. Zapraszam na wywiad.
Cześć wszystkim w kolejnym odcinku Beskidu na gorąco. Temperatura powietrza niska, ale na boisku było dzisiaj bardzo gorąco. Wygrywamy szalony mecz z M K S-em Trzebinia cztery do trzech. Ze mną Dawid Nagi i Patryk Matysek. Panowie, no pierwsza połowa na pewno nie należała do nas. Popełnialiśmy dużo prostych błędów, ale w drugiej części gry udało się odwrócić losy spotkania i lider wygrywa kolejne spotkanie. Jak byście ocenili te, ten mecz?
No Matysku mów.
No mecz dwóch połów można powiedzieć. Pierwsza, na pierwszą połowę nie wyszliśmy. E, no i moja zmiana przede wszystkim zmieniła oblicze tego meczu.
Twoja zmiana, nie? Dobra.
Nie, a tak na serio, no nie wyszliśmy na pierwszą połowę. Trzy błędy tak naprawdę nasze, gdzie sami sobie chyba bramkę strzelamy.
No tak, jeszcze Krzyżu nam pomógł, bo mogło być cztery i
Krzyżu nam, tak. No ale udało nam się chociaż strzelić te dwie bramki, więc, więc
złapaliśmy kontakt, no i do szatni fajnie, fajnie wyjdziemy.
Ładnych trafień nie brakowało. Ty, Dawid, otworzyłeś wynik spotkania super uderzeniem z osiemnastu metrów na jeden zero. No potem rywale strzelili trzy kolejne. No i też w końcówce postanowiłeś chyba trochę zabawić się z jedenastu metrów.
No nie, no już odpuszczam te, <laughs> odpuszczam te karne, już chyba mi zabiorą, teraz już nie chcę strzelać. No no co, no z, za szesnastki chyba lepiej mi to wychodzi jak już, jak z jedenastki, więc dam tą surówce, może na króla pójdzie.
Skończyło się jednak szczęśliwie i trochę to jest śmieszna sytuacja, bo w maju bardzo podobnie strzelił Bartek Ostafin, też tu kopnął nad poprzeczką, co prawda na boisku obok i tam też nie wpadło. No dzisiaj wygrywamy, trzy punkty są nasze. No już możemy patrzeć przed siebie, kolejny mecz w Muszynie z Popradem. Jest to bardzo trudny teren, nie pamiętam naprawdę, kiedy tam ostatni raz wygraliśmy, myślę, że z paręnaście lat temu. Walczymy o kolejne trzy punkty, panowie.
No oczywiście, no, musimy zimować na fotelu lidera.
zawsze, zawsze.
I tyle.
To jest nasz cel główny.
Patryk, z tego co wyliczyłem, ciebie tam zabraknie za cztery żółte kartki, ale chyba będziesz duchem z zespołem.
Duchem zawsze jestem z zespołem oczywiście.
Mam nadzieję, że pojedzie na ten daleki wyjazd.
Tak, w bagażniku.
Na pewno się, na pewno się wybieram.
Dobra, dzięki panowie, już nie przetrzymuję was, żebyście nie marzli. Super, super mecz.
K S B Info.